Witam w kolejnym obiecanym, że będą zrealizowane takie 11, będzie zrealizowanych 11 odcinków podserii szyprowych w ramach serii perfumy vintage, retro, szypry, aldehydy, pudry, szminki, etc. Został zrealizowany odcinek między innymi o różanych szyprach. Tym razem oczywiście te pewne rzeczy się będą trochę przenikać, trochę zazębiać. Na innym kanale padło takie trochę zapytanie, czy szypry są kobiece. Trochę do tego odnosiła się Dominika. Szypry są na pewno intrygujące. Szypry są na pewno kameleonami. Szypry są na pewno czymś, co ma ogromną klasę, tajemnicę, dystans, historię, emocje. Oczywiście niektóre mogą zahaczać o też taki aspekt kobiecy, ale prawda jest taka, że jakby szypry trzeba umieć nosić, czyli jakby ja nie widzę, nawet nie o to chodzi, że ja będę tutaj generalizować, tak ma być ubrany, ale ja je widzę właśnie jako takie podkreślenie takiej dawnej kobiecości, płaszczyki, beretki i tak dalej. Po prostu to współgra. To nie znaczy, że tylko. Ja bym wskazała takie szypry, Azzurre czy Azure Estée Lauder, mam w tej wersji, mam w ogóle dwa flakony i to jest taki szypr, w którym ja widzę bardzo dużo klasy, bardzo dużo elegancji i dla mnie on jest taki właśnie, jest taką klasą, elegancją, dystansem, ale taką kobiecością z dystansem. Oczywiście mamy te kwestie typowo szyprowe, paczula, mech, wetiweria, jest też ulokowana tutaj nuta kwiatowa. Natomiast on ma w sobie coś takiego lekko drapiącego. Podejrzewam, że to najbardziej tak mocno taki aspekt drapiący za sprawą wetiwerii. Piękny zapach. Coś z tego klimatu czuję w tym Yatagan, które mam próbkę od Dominiki. I dlatego, że mam Azzurre Azzurre dwa flakony, to jakby Yatagan nie są mi potrzebne, natomiast na pewno Yatagan są świetnym zapachem. Wiem, że Dominika trafiła fajnie tutaj na Luxury for Less. One gdzieś tam jeszcze bywają. Myślę, że Yatagan, przypomnę, tak to wygląda. Warto. Naprawdę warto mieć na uwadze. Mamy tutaj część też właśnie taką mamy drzewną, mamy mech, paczulę.
Niemniej jednak jakby ten jest taki bardziej uniseksowy, jest taki może bardziej też, ma też aromatyczne mocno, te zielone. Natomiast jakaś taka część zasadnicza jest dosyć wspólna z tym Azzurre, ale tak jak mówię, w Yataganie jest bardzo dużo też aromatyczności, zieleni, taki trochę szypr fougère i taki też generalnie unisex. Ten bym powiedziała, że ja może widzę go bardziej na skórze damskiej jednak, także to a propos takiej powiedzmy tej kwestii, czy szypr może być kobiecy. Myślę, że ten zapach Sisley, tę konkretnie wersję Soir d'Orient bym wskazała. Jak sprawdzałam, chyba jednak bardziej mi pasuje niż Eau de Soir. Zawsze jak były Eau de Soir i Soir de Lune, to pasowały mi Soir de Lune. Eau de Soir był tak bardziej klasycznie szyprowy. Natomiast teraz jak poznaję Soir d'Orient, tak mocniej się mu dosyć ostatnio przyglądałam, to powiem szczerze, dla mnie on jest taki trochę pełniejszy, może nie wiem. Tak po prostu jakoś tak pięknie mi wybrzmiewa, gdzie Eau de Soir są takie wtedy takie bardziej może surowsze, nie surowsze, ostrzejsze, nie ostrzejsze, nie wiem, jednak bardziej ten. I no mają dla mnie takie piękno szypru i mają dużo tutaj takich kwestii też właśnie, też jest ta róża. To jest taki zapach, który chce się doświadczać, chce się obserwować, ma ogromną klasę. Mam wrażenie, że jest taki dopełniony i piękniejszy niż Eau de Soir, co nie znaczy, że Eau de Soir są złe. Ale gdy Eau de Soir się wydawały takie klasycznie szyprowe, to tak jak się porównuje, nie wiem, zapach w zapach te dwie wersje, to dostrzega się, że jakby Eau de Soir się tak wycofuje. Robi się takie może nie szorstkie, nie surowe, ale coś takiego ma, że jakby do Eau de Soir dodano pewne rzeczy, jakby może je tak właśnie poprowadzono w taką może i przyjemniejszą, taką bardziej urokliwszą aurę, to właśnie wyszedłby ten zapach. Będę jeszcze do niego wracała, mam w ogóle gdzieś chyba próbkę. Także ten myślę, że można by było uznać za taki zapach, który mógłby zaznaczyć taką kobiecość z aspektem szyprowym, taką kobiecość z dystansem też. Myślę, że w ogóle kwiatowe szypry to też jest takie właśnie, tak jak ten różany szypr Matiere, to jest jest jakaś szansa, ale tutaj nie chcę dublować, że po prostu różany, różany, ale to jest taka szansa, że to będzie jakiś taki szypr w stronę kobiecą. Na pewno już z takich w ogóle bardziej współczesnych, takich modern szyprów, no to oczywiście Nomad EDP z Chloe. Tę wersję akurat bardzo lubię. To muszę przyznać, coś tu źle wpisałam.
Że bardzo lubię i uważam, że bardzo dobry zapach, chociaż chyba lepiej mi wybrzmiewa na bloterku, coś na mojej skórze może trochę mniej, natomiast jeszcze do niego czasami wracam. Mam gdzieś trochę, mam też flakon pewnej wersji, akurat taką wziętą w ciemno. Chyba nie będzie dla mnie, to już jakiś czas temu, jeszcze do tej pory nie rozpakowałam paczki z grudnia. A już jest grudzień kolejny, masakra. Dwie paczki mam takie z grudnia, bo to był taki czas, że jakoś pojechałam chyba szybciej w grudniu w zeszłym roku. Jak to było? Chyba chwilę szybciej i te paczki jakoś doszły, Darek odebrał i ja potem już jakoś tak nowy rok i tak dalej, jakoś tak poszło jak nie poszło. No poszło jak poszło. Perfumerzem jest Quentin Bisch w ogóle tego zapachu. Ta wersja EDP podoba mi się. I to jest taka trochę ten klimat takiego szypru, ale takiego mówię, takiego gdzieś w tle, takiego właśnie gdzieś ze sprawą między tego mchu. Jest naprawdę taką, bym powiedziała, przepiękną przestrzenią, a jednocześnie z takim podbiciem, takim w lepszą stronę niż aktualny mainstream. Także to bym dała. Oczywiście, że i to ma w sobie kobiecość. Też na pewno zapachem, który ewidentnie ma kobiecość, L, EDP i Yves Saint Laurent klasyczne. I one w jakimś sensie, tak trochę jak perły Lalique'a, one w jakimś sensie można by je uznać było za taki <clears throat> na pewno kobiecy, charakterny zapach, który ma jakieś takie trochę zaostrzenie szyprowe. No jest paczula, jest wetiweria, jest pieprz, jest jakieś takie zaostrzenie dla tej całej różowości, dla tego połączenia róża, różowy pieprz, no i ewidentnie kobiecość jest. Perły jak najbardziej też mogą być kobiece i są z zaznaczeniem szyprowym, natomiast perły są kapryśne, myślę, że L, EDP są mniej kapryśne, bardziej bym tutaj może wskazała, natomiast jak najbardziej perły też, zwłaszcza mało kapryśna jest nowa wersja, natomiast faktycznie tam możemy doświadczyć kobiecości, możemy doświadczyć na pewno ogromnej klasy i na pewno też takiego wydźwięku zaostrzenia szyprowego w perłach jak najbardziej, więc te perły też gdzieś tam można mieć na uwadze. Zresztą, ja mam akurat flakon w dawnej wersji. Moja mama miała flakon w dawnej wersji, niestety źle zrobiła, dała koleżance, potem zatęskniła, kupiła sobie nową wersję, no niestety trzeba było takich akcji nie robić. Chciała zrobić prezent koleżance i dała do wyboru różne perfumy w swojej kolekcji. Koleżanka miała sobie wybrać i wybrała perły. No, tak to się nie robi, trzeba było się ze mną konsultować. No i tak jak mówię, mamy tutaj kwiatowości, mamy tutaj paczulę, mech, wetiwerię. Wskazują właśnie do takich klimatów właśnie tego typu, jak Yves Saint Laurent L.
Tego chyba nie poznałam, bo widzę, że <laughs> naprawdę dużo wskazań jest, że do pereł. No i mamy paczulę, mamy różowy pieprz, mamy różę. Dajcie znać, czy ktoś zna, bo tylko powiem tak, ogromnie dużo wskazań na perły, ale ogromnie dużo wskazań na Terre d'Hermès. A dla mnie te zapachy nie są podobne. I jeszcze na Hermana, czy Hermana. Klasyczna Bottega i tego typu klimaty, czyli na przykład Dame Blanc, Serge Lutens, nie tylko, to na pewno też jest taki wydźwięk, który ma szyprowość, ma klasę, ma dystans, ma elegancję, ma wytworność, ma kobiecość. I tutaj też mamy takie kwestie właśnie jak paczula, skóra, mech. Mamy taki zamszowo-paczulowy aspekt i to daje efekt całościowo jeszcze z mchem taki właśnie szyprowy. Także taki zamszowo-paczulowy szypr. Ja w ogóle w takim klimacie mam Suede de Patchouli, zapach oparty o przepiękny składnik paczulowy, o ekstrakt z czarnej herbaty, absolut muchu i właśnie taką przepiękną zamszowość. Dobrze, także to. Oczywiście wspomniany zapach Serge Lutens też, który kiedyś miałam zresztą w postaci flakonu. I tutaj też mamy takie właśnie kwestie zamsz, mamy taki klimat właśnie jak w Bottedze i jeszcze ulokowaną owocowość morele. Dobrze, takim też kobiecym zapachem z szyprowością myślę, że warto było wskazać też takich w tej grupie mam zapach z Plum Impression, zapach z Plum Impression Etat de Grace. I to też jest taki właśnie aspekt. Jest kobiecość, jest to taka szyprowość, zaostrzenie, mech, paczula, drewna i właśnie są ulokowane owocowości, między innymi morelowość. Jest jednak spory poziom słodyczy, może dla mnie trochę jednak za duży, natomiast to wszystko zależy oczywiście od aury pogodowej. Na pewno w aurze takiej mocno zimowej, mroźnej ta słodycz można mniej przeszkadzać, nie być aż tak wybijająca się. Ogólnie to, co jeszcze chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi w ogóle o ten zapach, to jest na moim kanale omówienie tego zapachu. Ja też będę miała, bo już jakiś czas temu kupiłam skórę z tej marki, też w takich fajnych cenie, co były właśnie w Luxury for Less. W sensie kupiłam od koleżanki właśnie dekant w rozbiórce właśnie tego zapachu. Natomiast tego mam flakon i jeszcze z takich szyprów z kobiecością. Naprawdę zapach jest bardzo kobiecy i to jest z takich bardziej współczesnych szyprów. Oczywiście ta nowa Pantera. Mam też tą taką wersję dawną, zupełnie inny zapach, z tym korkiem Panterą. Mam też wersję taką z czarnymi wstawkami z tych nowych. Różne wersje poznałam. Klasyczna Pantera.
Zdecydowanie taki właśnie współczesny szypr, jest kobiecość, jest elegancja, są wplecione owoce suszone, czyli taki szypr owocowy oparty o owoce suszone. Mamy też te kwestie, tak jak mówiłam, szyprowe, czyli mech, paczula, skóra. Myślę, że też takim mocno kobiecym szyprem, wartym wskazania, jednak był ten szypr fiołkowo-skórzany Jolie Madame. Kiedyś poznałam, koleżanka przyniosła właśnie ten zapach w dekancie, miała różne dekanty, bo właśnie polowała na takie różne właśnie szypry i skóry i tak dalej. To był przepiękny szypr z ogromną klasą, bardzo dobrze go wspominam, nieodżałowany i z takim obrazem w głowie stworzyłam sobie taki właśnie zapach, takiego zapachu, który ma w sobie taką przepiękną, elegancką skórę i przepiękną fiołkowość i jest takim właśnie przepięknym fiołkowym szyprem. Po stworzeniu zapachu Szypr Ideal właśnie stworzyłam zapach Alma, Dusza i właśnie to jest taki szypr mocno oparty o fiołkowość. Chyba kiedyś o nim mówiłam. Natomiast tutaj mamy bardzo dużo nut w tym Jolie Madame. Oczywiście mamy te aspekty szyprowe. Skóra, mech, paczula, wetiweria, drewna, tak. Jest fiołek, ale są też inne kwiaty. Zaznaczała się skóra, zaznaczała się szyprowość, zaznaczał się dystans, surowość. Był niesamowicie intrygujący i miał też właśnie tę fiołkowość. Także tak to zakończę rozważania odnośnie szyprowość w kontekście takiej też aspektu kobiecości. To może być właśnie taka kobiecość z dystansem, z klasą.